Wydaje mi się, że skądś cię znam.
Oho.
Już wiem, śniłaś mi się dzisiaj.
Niezły bajer.
Ja El Riz, bro.
Bo już
Ja ci pokażę bajerkę, widzu. Załóżmy, k***a, że ten żywiec zdrój malinowy to dziewczyna, nie? Że to jest dziewczyna i ona sobie stoi. Podchodzisz do koleżanki, zawsze z prawej pachy, bo lewa mi bardziej jakoś. Nie wiem, czemu tak mam, jak macie na odwrót, to róbcie na odwrót. Mi lewa zawsze, zawsze bardziej Więc podchodzisz ze swojej prawej. Czekaj! Ale kurwa, że ty nie masz subika? Wariatini, weź zostaw. No zostaw. O, siemanko, siemanko. Siemanko wszystkich, nowy fryz, nowy herkacik, kurwa, stylóweczka jest, nie? Nie? No nie ma gniazda, powiedz, że teraz młody, przystojny, fajny chłopak, ale tak szczerze, widzu. Ciekawe, czy teraz się Kitty spodobam, jak mam lepsze włosy. Dzisiaj 895 LP na rozpoczęcie streama. 895! Już trochę odbiliśmy, kurwa. Z tych 7 stówek się odbiliśmy.
Siema wąsaty knurze, mam nadzieję, że miałeś dobry poranek.
Siema.
Widzę ogolony łeb, teraz tylko zostaniesz ogolony z LP frajerze bity oby Grandmaster Prime K i tak BTW pamiętasz, jaki miałeś bilans 10 listopada? No jaki nie wstydź się powiedz gej 3 kk większe kaseko.
Ja cię, Finaru Flash. O, co my tu mamy? Gramy, widzowie, full chat lobby. Mamy to, mój ziomeczek Karzi, mój ziomeczek Ricker, mój ziomeczek Roklo i jakaś to na skarduchu? Santorin to nie mój ziomeczek. Targamas Deadly, uuu, jak to chodzi. Ja nigdy nie przegrałem jeszcze z Karzim, jak byłem w teamie, nigdy. No gość jest k***a najlepszy w tę grę, przysięgam. Dobra. Ale to jest good def, stary, tak szczerze. To jest good def. Pike dostał killa, Pike bez summonerów, oni już nie mogą grać. Bo to jest so over! Spokojnie, spokojnie, to jest tylko kwestia czasu, my skalujemy.
Jaki spoko ziomek ty. No ale fajnie, że z nim jedziemy.
Jak to się k***a stało? To jest tak zwana strategia pod random Bruce'a? Good deaths?
Jedna racja, jedna siła Ukraina się s**ła.
<laughs> Fucking noobs, kurwa! Mówiłem, że skalujemy! Mówiłem, że skalujemy! Nie chciałem zabrać. Jeden? Drugi? GG, bot diff! Jaka jest szansa, że mi jakaś k***a bita przerwie recall tutaj? Amator.
P minus 102 LP minus 102 LP minus 102 LP minus 102 LP minus 102 LP. Ej.
No.
102 LP mówisz? 102 LP mówisz? 102 LP mówisz?
Na pewno nie jesteś chory psychicznie, panie kolego.
102 LP mówisz?
Tak, 102 LP!
102 LP mówisz?
Tak, 102 LP straciłem! 102 LP straciłem!
102 LP mówisz? Tam mówię minus 102 LP minus 102 LP minus 102 L 102 LP minus 102 LP minus 102 LP minus 102 LP minus 102 LP.
Spoko, aha, czaję, kolego. Tak, 10 listopada straciłem 102 LP.
Aha, to mówisz 102 LP, aha, to mówisz 102 LP, aha, to mówisz 102 LP, aha, to ile straciłeś na bilanie 10,11.2024, 102 LP. Siemaneczko, co tam u ciebie? Jak ci minął dzień? Powodzonka w wygrywaniu, misiu, B. Ile dałbym, by zapomnieć te 102 LP, 102 LP, 102 LP, 102 LP, ile dałbym, by zapomnieć te 102 LP, 102 LP, 102 LP 3D74, kurwa jakie nudne spelle z tych donate'ów 3D74.
Nice. Nice! Baron! Baron! Mówiłem, że wygramy! Mówiłem, że wygramy! Dzisiaj plus 102 LP minimum. Weźmiemy górę? Nice. Głuptasek na Dariusie, głuptasek! Whatever z tą ultę. Jeszcze slowek? It's over! GG! Ja p***dolę, ale 1v9 performance zrobiłem w tej gierce. Szybkie 0-2 pod brusicę, into zabranie shutdownów, into skerowanie. 100 KP miałem? Serio miałem 100 KP? No widzisz, kurwa, widzisz, bo jak ja nie wykeruję, to nikt nie wykeruje. Większy damage his top, nice performance top, 20 i było 20 killi. 1v9 bestia! 100 KP przy każdym killu! No problemo team, I'm helping! I f***ing help! Ważne streamable, już patrzę. Dobra, giga ważne sprawy wysyłajcie teraz, już patrzę.
Dajcie!
On top! Norway on top! Ukraińców też kurwa je...
Panie kolego, ale takich shotów proszę mi nie wysyłać.
Ziomek coś mówi o zwierzyńcu, a ma dwie kapibary nad ustami i wyjątkowo wróble z głowy na chwilę jeszcze ma kozy w nosie zsi. Nie no, żartuję, kocham cię, dbaj o siebie i regularnie badaj, bo z tą wagą to cukrzyca już niedaleko.
Lepiej się czujesz, k***a, jak wylałeś tak całą cząstkę swojej złości, k***a, zawiści i nienawiści w donejcie? Lepiej się czujesz, wyzywając mnie? Hej, czemu ty tak nienawidzisz Ukrainy? Co to k***a jest za pytanie? Dlaczego ja mam k***a jakąś łatkę rasisty k***a na Twitchu? Ja przysięgam, że kocham... No może nie kocham, ale wspieram. Nie mam nic do Ukrainy, k***a, w każdym razie. Nic nie mam do Ukrainy, naprawdę.
Do Polszy przyjechałam ponad 2 lata temu. Ciężko było mi się odnaleźć w nowym kraju, wojna zniszczyła mi dom i rodzinę. Dzięki Twoim streamom na nowo odnajduję sens życia, dzięki za wsparcie. Sława Ukrainie!
Sprawa wagi Ukrainy? A to nie klikam.
W którym wieku ukrzyżowano Jezusa?
Pierwszy.
Ej, to serio było k***a 2000 lat temu? Jak sobie tak o tym pomyślisz, to nie było tak daleko. Jak ukrzyżowano Jezusa 2000 lat temu, skoro Ziemia ma kilkaset milionów lat? 4, 5, 4, 3, E9. 4,6 miliarda lat. To co? To wariat dopiero po 5 miliardach lat prawie dopiero zszedł? Stary, to jeszcze nic. Ostatnio siedzieliśmy z ziomkami na Discordzie i kolega kamerki nie wyłączył. <laughs> I mówi, chłopaki, ja ZW. <laughs> Co to dało za lobby? Xikor to chyba Grandmaster był. Spoko nawet matchup, mogło być gorzej. W ogóle wydaje mi się, że atak Speed Kalista to nie jest najlepsza, ale Lethality jest fajna. <laughs> Elo! Elo! Bot kurwa, boli AD carry mainy, co? Boli AD carry mainy, boli! I po co? O ja pierdolę, to jest koniec gry. O! <laughs> I co uwa?
Hejka Seko kochanie, ostatnio wspominale że ci smutno, bo nikt nie pyta co tam? Tylko pisze Ukraińców.
No. Uuuu! Sigiemka! Nice. Kill! Akali! Nice.
Hejka Kaseko, jak tam u ciebie?
Hejka.
Jak się czujesz?
Spoko. Dobrze.
Żartowałem jak Ukrainek to rasista pisze jeden.
Panie kolego, kurwa! Panie kolego! Dziękuję, panie Graves, za uratowanie mi życia. Mua. Całusek dla ciebie, bardzo cię kocham. It's over! It's GG! Winek! Grać, k***a mać! No jest dead.
Jaki spoko ziomek, ty.
Ja pierdolę. Napiszcie Papa Bart!
Kiedy odpokutujesz z wyzywania OnlyFansiary i sam założysz off.
Papa Sylas? Ale to chodzi, ale to chodzi! O, nice. What? O kurwa. Dobra, ma slowa. Git, good death! Nie. Nice! <laughs> Good death, Kaseko! Hello, dive, dive! To będzie Rexa i będziemy grę. GG, it's over. It's over, Christopher. Żyje? Mój talon.
Skibidi Galio, kurwa ty! Ładnie ta Tristana gra. Wejdź. Nice, Habibi, Habibi! What? Ty. Ile to bije! Co jest nie tak z tym czempionem? What is Sylas damage? Like bro! On shotował ich! To jest chyba Kumak, Sylas. What? GG! Ciężko będzie tę grę wygrać i tak, bo nie, wydaje mi się, że każdy AD carry się ciężko gra w Ziggsa. Szczególnie jak, wiadomo, nie, jesteś sąsiadem z wschodu. Nie. Okej. Okej, good def, good def, good def, good def, good def! <laughs> Grać, k***a mać! 1v9 bestia, bestia supportos. A czemu po... Ja pierdolę, ta Tristana. Decision making, Habibi. Habibi, come to Świebodzin. Zaczynam Barona, niech ich bije. O kurwa, ona wygrywa. No, o, pa, pa! Bez kitu zaczęcie Barona, Ziggs HP nie ma! Ja pierdolę, ale jestem dobry! Ale jestem kurwa hot! Elo! Elo! Habibi? You chilling? Dobra. O, Ziggs jest za plecami moimi. Good dev, GG. Brawo, zabiliście mnie, ale zginęliście wszyscy. Dostajemy Barona, a wy dostajecie chuja do dupy. Dziękuję bardzo za plus 20, koledzy. Na plus, widzowie, na plus! Jak wygrasz, to strzelę na monitor. Strzelaj, k***a, strzelaj! <laughs> Sorry. Sonda uliczna. Możesz zaliczyć trzy dupeczki z Lola, kogo wybierasz? O, to jest ciekawe pytanie. Jakbym mógł zaliczyć trzy dupeczki z Lola? No dobra, już mówię. Lulu, to nawet jakby mi się nie podobała, to po prostu dla nauki, dla... No muszę. To chciałbym. Później Lulu i Laoli i Rek'Sai, tak mi się wydaje. Ile Lulu ma lat? How old is Lulu? O kur... 76, ale stara. O kurwa, kilka tysięcy lat! <laughs> Asking for friend. <laughs> Co ja czytam? Co ja czytam, kurwa? Wychodzę. Jakie jest twoje fav miejsce, gdybyś mógł się spuścić na Lulu? I cały czas zadaję to jedno pytanie. Czy wy jesteście p***nięci, czat? Chyba na kapelusz, tak szczerze, albo na rózgę.
Wydaje mi się, że skądś cię znam.
Oho.
Już wiem, śniłaś mi się dzisiaj.
Ja pierdolę, El Riz, El Riz, bro.
Bo już
Ja ci pokażę bajerkę, widzu. Załóżmy, k***a, że ten żywiec zdrój malinowy to dziewczyna, nie? Że to jest dziewczyna i ona sobie stoi. Podchodzisz do koleżanki, zawsze z prawej pachy, bo lewa mi bardziej jebie jakoś. Nie wiem, czemu tak mam, jak macie na odwrót, to róbcie na odwrót. Mi lewa zawsze, zawsze bardziej kupi. Więc podchodzisz ze swojej prawej. No cześć, koleżanko. Połykasz? Musisz pewnie siebie, k***a, spytać, żeby ona wiedziała, że masz jaja. Wiej, przechodzisz od razu do rzeczy, nie p***lisz się, kurwa, w tańcu. Notuj to, to jest giga ważne. Później byś później mnie nie pytał na ten. No hej, cia. Ja, ty, kurwa, bajerka, tyry, tyry, tyry. Kusiciela dopychasz i jest kurwa twoja, serio. Hej, maleńka, mógłbym cię schrupać. Wuriz. Günther to jest mój kuzyn, widzowie, czekajcie. Nawet kiedyś założył własnego Twittera, nie wiem, czy pamiętacie. Twitter, Günther J60, Exodia Drafter kuzyn Kaseko, to był coach w Marum Bells, jak ja miałem bana. Draftował za nas. <laughs> No zobacz, kurwa, jaka fota. <laughs> Na pewno nie Kaseko skin. <laughs> Jak byłem kurwa łysy. No, no. <laughs> Günther to mój kuzyn. Drugi wątek.
Ula liczy na to, że uda jej się spotkać Konrada Sobieraja z drugiej D. Dziewczyna jest w nim szaleńczo zakochana i od jakiegoś czasu próbuje
No mówiłem!
Ja tam w ogóle nie kumam, co ty w nim widzisz.
To na moich faktach jest robione, widzowie!
Siema Ganter.
No wołam cię i wołam, a ty nic.
Sorry, ale nie słyszałem.
Słuchaj, mam do ciebie taką jedną sprawę. Masz czas?
No nie za bardzo, na chemię się spieszę.
No to będę się streszczać. Słuchaj, bo jest taki nowy horror i w sumie boję się troszkę na niego iść.
Sigma.
Poszedłbyś ze mną?
A, sorry, ale nie za bardzo.
Ja ale gościu jest takim sigmą, kurwa. No jakbym widział ciebie. Laski co chwilę do mnie, kurwa, chciały podskoczyć, skoczyć mi na chuja, zaprosić mnie na randkę, gdzieś, kurwa, podrywać, a ja miałem w głowie tylko, kurwa, plus 21. Jak przyjdę do domu, zagram, kurwa, rzucę tornister na bok, pierdolę szybko pomidorową, co mamusia zrobiła, odpalę moją ukochaną grę na bocie, kurwa.
Chuj nas to obchodzi, typie, kurwa!
Mówiłem ci przecież, że nie mamy o czym gadać.
Jak to nie? Ja mogę gadać naprawdę o wszystkim. Możemy gadać o filmach, możemy gadać o muzyce.
A powiesz mi, jaki jest najefektywniejszy build, kurwa, na Lulu, jeżeli grasz w Nautilusa Kalistę z Ashe? W co powinnaś zraszować? Gdzie powinnaś pójść? Pod jaką linię powinnaś zagrać? Jak się zachowywać w takim matchupie? Co kurwa robić? Opowiesz mi? Opowiesz mi? O paznokciach, kurwa ty. No i Draven Pike, dobra, go FF can't win, GG, open.
Kręcicie oglądanie nieletnich przedstawicielek głupszej płci, sa tylko dwie jak coś.
Otóż, kolego, nieprawda.
Do przegadania taką mega ważną rzecz.
I tyle.
Mega ważną rzecz.
<laughs> Przerywamy szkołę, żeby nadać high elo gierkę. Otóż kurwa, co to powiedz mi jest? Dwóch challengerów na dwa diamenty? Two diamonds? O co chodzi z tym elo? Czalki, diamenty, mastery, grandmastery, mamy wszystko! Brakuje jeszcze ja i mamy bingo!
No nie gadaj. Ja ale but flash, to Jinx! Flashnij, flashnij! Viego był bez flasha! Kur... Nie dostał turret shota, it's over. Dobra, mam plan. Trzeba zrobić. I później ktoś weźmie shutdowna z Ravena i winable. Napiszcie Papa Vlad! I Viego. Top wygrany, dżungla wygrana. No widzisz, jak nie mam to idzie git. Leć, leć! Shutdowns! Oni mają pod early, widzowie, a my gramy pod late. Kto późno kończy, pisze latę. No i baza, nie? Taki good dev to jeszcze nie było dzisiaj. Za Lulu, pajacu, za Lulu! <laughs> Głuptasek. Do mnie? O, trafił. Pajk już odskalowany został, maluszek.
Waliłem.
GG! Ole golda jeszcze dostałem tu od Pajka. <laughs> Nice. Zonia! Kurwa, close. GG! Clean ace! Mówiłem ci! Nie da się wpić tej gry! Better bot always wins! Better bot always wins, bro. 18 minuta! <laughs> Grać, kurwa! Najczystsza gra! Fuck. Zdjąłem słuchawki i nie słyszałem Sigmy, chciałem okulary zdjąć, ale jestem chory psychicznie. 900 przebite, ty! 930, widzowie! Jeszcze 4 gry i tysiak! Siema, kurwa. Przypominał ci ktoś, że na 11-latka i Lewusa. Nie przypominałem wcześniej, bo kurwy z moderacji mi dały timeouta na 24H. Fajna szopa na głowie, jak nie odpowiesz, dopadnie cię lustrik, tak jak pewnego feralnego dnia. Tak, Stoki, przypominali mi i wiesz, co jeszcze, Stoki, ci powiem? Że może k***a, possi, possi! <laughs> Śmieciu! O, no i Most Honored, kurwa, widzisz, kto zrobił 1v9? Widzisz, kto zrobił 1v9?
W sumie nie chciałem ci tego mówić, ale widzę, że sytuacja mnie do tego zmusza.
Z lewej pachy, błąd, błąd nowicjusza. Cześć Kaseko, tutaj główny reżyser szkoły TVN. Widzę, że jesteś wiernym fanem naszego serialu i w ramach wdzięczności chcielibyśmy zaoferować ci główną rolę w najnowszym odcinku. Szukamy aktora, który pełniłby rolę prześladowanego chłopaka przez swoich rówieśników z powodu otyłości, orientacji i koloru skóry. Będziesz idealnym obiektem do kpin i wyzwisk, jeśli jesteś... Aha. Pewnie. Gustavo Bongo, spamujesz jakimś linkiem od 20 minut, k***a. Co to jest? Jeszcze k***a watermarka wpierdoliłeś, Gustavo Bongo, żebym na pewno wiedział, że to ty zrobiłeś. Dobra, ja cię k***a timeoutuję. Nie, banuję cię, śmieciu. No, ty jesteś chory psychicznie, czy co? Dear Kaseko, it has come to my attention that there are ongoing discussion about your League of Legends gameplay potentially being influenced by external boosting services. Stary, albo k***a po polsku, albo po ukraińsku. Ja nie kumam tego języka. What are we doing?
Wyszło. No nieźle tą kalemką, wariacie. Ten Dragon Warrior to jest Heimer OTP z Mastera. Wydaje mi się, że can't lose this game. <laughs> Spały w łeb! Nice, Habibi, Habibi! Dalej dwa summonery, dwa kile, bot, diff. Cześć, ja być z Ukrainy, wiadomość przetłumaczona na polski język. Prawdą być, że ja nie czuć się na tą transmisję dobrze, ja być obrażany. Jak się zastanowić na tym, to ja żyć za wasz podatek i ja nie pracować. Ja rozumiem wasz rasizm? Ale kogo? Nikt tu nie jest rasistą, kolego! Masz się czuć tu jak w domu. Mam nadzieję, że czujesz się tu dobrze. Mam nadzieję, że w domu cię nie biją.
W stronę Ukrainy?
Autosek? Nice. 1v9 Lulu Bestia. Nice. Kurwa, farciarska! Pomóż! Pomóż! Żyję! Kurwa! Ja! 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 Naturlich! Good defense, Kasekos! Really Gucci! Really Gucci! Nice! Insta FF, good def into FF. Możesz jeszcze na chwilę przybliżyć tą kamerkę, bo nie zdążyłem? Dobrze, widzu. Jeżeli chcesz dojść mi na twarz, to śmiało, nawet przybliżę na full screena. Mam zdjąć okulary, żebyś miał łatwiejszy wytrysk, czy masz fetysz okularów i mam zostawić? Wolisz oczka takie? Jak mam zrobić, żebyś doszedł do mnie? Mam zdjąć? Ale ja nic nie widzę. Nie piszę Norda, bo cię nie widzę teraz. <laughs>
Bo można, tylko musiałbyś mi dać szansę, tak? A nie, kurde, ja bym na serio zamieszkała w tym twoim domu dziecka albo pojechała z tym
Ona jest pierdolnięta, ale na miejscu tego chłopa, kurwa, chyba dałbym jej szansę, bo coś taka, kurwa, wiesz, pierdolnięta właśnie z mental issues, to mogłoby być fun. Takie laski pierdolnięte są lepsze niż zwykłe, bo kurwa, ze zwykłymi to wiesz, dala się rutyna, jakaś codzienność, kurwa, nudzisz się, robisz zawsze to samo. A z takimi pierdolniętymi, z takimi, co mają na bani, to tu się pokłócicie, tu se ktoś zajebie, tu jakaś spina, obrażanie się, zawsze coś się dzieje, kurwa, jakieś emocje w życiu, są dymy. Lunatyczka? Kurwa, ty myślisz, wariacie, że lunatyczka jest normalną dziewczyną? Ona mnie poznała przez jak streamowałem, rozumiesz? Ona napisała do mnie, bo jej się podobał mój stream. Ona jest pierdolnięta, bardziej niż ja. A poza tym jest największą rasistką, jaką znam. To jest dopiero jebnięte.
Jesteś naprawdę zdrowo rąbnięta, ale zaczyna mi się to podobać.
<laughs> Mówiłem! Mówiłem!
Cześć, Wiktora, jak tam na kółku?
A dobrze, matematyka zaczęła mnie kręcić.
No, wreszcie.
To tak jak z chłopakami stoicie w kiblu, popalacie faję i jeden ziomek stoi na tym i mówi: facetka idzie, facetka idzie. Wszyscy chowacie, dym wyparowuje. I my tu sikamy se razem, a co pani tu wchodzi? Ważne, już patrzę, kolego. Cześć, Saszka.
Cześć, Saszka. No po pierwsze, ja nie Saszka. Po drugie, ja jestem Wiktor. A po trzecie, nie rozumiem, czemu wy zawsze na mnie tak gadacie. Ja nie podobny do Saszki. U mnie w paszporcie imię Wiktor. A wy nadal gadacie Saszka. Dlaczego? Nie rozumiem. No, co chciał powiedzieć wam.
Ten filmik. On jakoś dziwnie je. Ja Wiktor, nie Saszka.
O tak. Ice Spice. O tak. O tak.
Strasznie mi stanął, dziwna sprawa.
To jeden z najbardziej bezczelnych złodziei, jakich widziałem. Ten ciemnoskóry mężczyzna w biały dzień prosto z palety zaczął kraść towar, który został przywieziony do Żabki.
Patrz.
I nic sobie nie robił z tego, że na zewnątrz były kamery i był środek dnia, a wokół masa.
Patrz, kurwa. Kocham was, elo. Trzymajcie się z fartem do jutra. Dzisiaj odpalę. Śpijcie dobrze, jesteście świetni, nie zmieniajcie się nigdy. Dziękuję, że byliście, dziękuję za każdego suba, donata, followa. Jesteście kochani. Buźki.